Siema wszystkim, z tej strony oczywiste poradniki Crazy i jadymy z kolejnym materiałem. Dodatek poza światłem wylądował, wszyscy cisną na Europie i tym samym mamy nowego egzotyka do zdobycia. Nazywa się Rękawica Zbawienia, Salvation Grip, egzotyczny granatnik, co szczylo pociskami stazy, czy tam kryształami stazy, jak kto woli. Broń to oczywiście nagroda za ukończenie questa. Jak ją zdobyć? Tego dowiesz się z tego filmu. Zapraszam do oglądania. Oczywiście, żeby granatnik zdobyć, najpierw trzeba odblokować quest. Tu sytuacja wygląda następująco, bo najpierw musicie ukończyć główny wątek fabularny. Nie będę tu robić jakichś takich większych spoilerów, ale zorientujecie się to po tym, że Exostranger wyśle was na wieża do Zawali. Lecicie do Zawali i Zawala na miejscu se tam z wami coś pogodo i dostaniecie kolejny krok, tym razem, żeby pogodać z Variksem na Europie. I tu uwaga, w, moment, w tym właśnie momencie odblokuje się quest u Varixa, odblokuje się quest u Exostranger i odblokuje się quest u Driftera. Idziemy do Driftera i Drifter daje wam egzotyczne zadanie. Pokonaj dziesięciu Fallen kapitanów i dziesięciu serwitorów na Europie. Także co zrobił Crazy? Na Polony poleciałem na Europa i w, i w kółko lotołech i szukałem tych przeciwników, nie? Kapitanowie i serwitory są normalnie na patrolu, jako zwykli przeciwnicy. Po prostu musicie mieć szczęście, żeby ich zobaczyć, zanim ktoś inny ich sprzątnie. Kapitanowie też respią się, jak jest public event Glimmer Extraction, także trochę żech się pomęczył i udało się to zrobić. Jak wykonacie obie te czynności, to egzotyczne zadanie się automatycznie nadpisze i musicie teraz zrobić polowanie w Imperium. A żeby zrobić polowanie w Imperium, to trzeba ukończyć kilkuetapowy quest od Varixa, który się zaczyna od questa Reclaiming Europa. Także, jak nie chcecie marnować czasu tak jak ja, to idziecie sobie od razu do Varixa, wykupujecie tego Reclaiming Europa i podczas tych kilku zadań, jakie on tam wam daje, będzie dość tych kapitanów i serwitorów, żeby robić od razu dwa questy jednocześnie, nie?
Zrobicie, jak uważacie. Tak jak godołech, ja o tym nie wiedziałem i leciałem questa po kolei, także najpierw żech się męczył i szukał tych przeciwników na Europie, po tym żech robił od Varixa questa Reclaiming Europa. Jak zrobicie wszystko, to quest się nadpisze i teraz musicie zabijać przeciwników stazą. Po prostu. Nie ma tu jakiejś większej filozofii. Ja to robiłem tak, że dali lotołech po Europie, jak widziałem, że była jakaś flaga z public eventa czy coś, podbiegałem, brołech supera, zabijałem przeciwników i tak w kółko. To nie jest zrobione tak, że musicie zabijać tą stazą na Europie, możecie to równie dobrze na każdej innej lokacji robić. Możecie sobie wziąć flaga, iść do Lost Sektora i w Lost Sektorze to robić. Wasz wybór, czy wam się śpieszy, czy nie. Ja sobie lotałem po Europie, bo mi się Europa podoba, także przy okazji, że chcę oglądał te lokacje i co się tam dzieje. Koniec końców, jak nabijecie sto procent na tym kroku, zadanie daje wam kolejny krok. Teraz musicie się udać do Lost Sektora Concealed Void, czy jak się to tam czyta, żeby się spotkać z pomocnikiem pająka. Jaka jest ten Lost Sektor? Zobaczycie se na tym filmie. Od razu godom, że jak macie mały poziom mocy, to w tym Lost Sektorze srogo biją, nie? Także miejcie to na uwadze. To trzeba zrobić, no. Musicie przejść cały Lost Sektor. Jak zabijecie ostatniego bossa, co tam pilnuje tej skrzynki, to za ścianą jest ten cały pomocnik od pająka. Podłazicie se do niego. Wchodzicie w interakcję i macie kolejne zadanie. Leć na wieża do włóczęgi, żeby se tam z nim pogadać. Także lecimy. Jak Drifter skończy ta swoja gadka, to dostajecie kolejne zadanie. Trzeba ukończyć misję. Tu nie ma żadnej filozofii. Zaraz wam się pokazuje flaga na Europie, także lecicie na Europa, klikocie misja i tyle. Nie jest to jakoś skomplikowane. Nie ma tu takich cudów jak przy, w przypadku Torna czy Last Worda, także każdy na spokojnie sobie z tym do rady. Będziecie uważali, nie będzie problemu. A jak żeście są lamy, to poproście kogoś, żeby wam dołączył do Fire Teamu i wam z tym pomoże.
Koniec końców, jak skończycie misję, dostajecie kolejny krok. Wróć do Driftera. To jest też trochę śmieszne, ponieważ jak polecicie do Driftera i se z nim pogodocie, to dostaniecie ino do wpis do lore, bo broń już jest w waszym ekwipunku, bo żeście ją ukradli w misji. Tyle ludzie. Gratuluję. Nowy egzotyk z Destiny dwa poza światłem jest w waszym posiadaniu. Według mnie jest to tako dość ciekawa zabaweczka, żeby się tą jeszcze stazą pobawić, jako dopełnienie tych wszystkich superów. Ale czy to będzie coś więcej warte, dowiemy się w przyszłości, nie? Wszystko. Jak materiał się wam podobał, łapa w górę, jak się nie podobał, łapa w dół. I ogólnie wiecie, zapraszam na kanał, na kanały kumpli, do subskrybowania kanału. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!